Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w pierwszym odcinku Vlogmasów, więc witajcie 1 grudnia na moim kanale. I ogólnie nagrywam to wcześniej, ponieważ zrobiłam sobie taką nowszą, inną taktykę, że w tym roku nie będę dodawać, obiecuję sobie, vlogmasów po świętach, bo dużo razy się tak zdarzyło, że nie zdążyłam czegoś zmontować, zrobić, zdziałać i to widzieliście po świętach. Więc dzisiaj odcinek z tworzenia takich upominków w ramach rękodzieła dla mojej rodziny, ale także też mini reklamka wykonane z pasją, bo tam możecie zobaczyć te dzieła, możecie zakupić te dzieła, które dzisiaj będziemy tworzyć wspólnie. No i pokażę Wam ogólnie, co kupiłam, żeby je tworzyć i będziemy działać. Więc mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba i zostaniecie tutaj ze mną na cały grudzień, bo cały grudzień, mam nadzieję, będziemy tutaj vlogmasować, a przynajmniej, oj, obiecuję Wam, postaram się, o tak bym powiedziała, żeby nie zapeszać. Zacznijmy. Wczoraj byłam na wielkich zakupach w galerii, jak widzicie przed nami bardzo dużo rzeczy oprócz tej wody oczywiście, bo ona jest tylko tak, żebym mogła do Was więcej gadać. Tak więc, no już mówię. Ostatnie zamówienie moje było z, bo ostatnio też miałam sporo paczek, które do mnie przyszły. Zamówiłam właśnie taki wosk, który będzie nam potrzebny, ponieważ dzisiaj będziemy robić świece deserowe, które wyglądają dosłownie jak jedzonko. Mam nadzieję, że to tak będzie rzeczywiście i że się uda. Zamówiłam różne rodzaje zapachów. Mam tutaj karmel, mam tutaj kawę, mam dynię, dyniową tartę i piernika. Najbardziej czuć z tego piernik, bo aż w opakowaniu to daje, naprawdę. Dodatkowo zamówiłam kilka, bo to już to tyle, barwników różnych, żeby wymieszać kolory mojego wosku, bo wosk mamy ogólnie sojowy, jakby co, ale to już ze wcześniejszej paczki, dlatego go tutaj nie ma. Bo ten wosk, który tutaj jest, to on będzie nam imitował bitą śmietanę. Super sprawa, paczka jest z Ecoflores, jakby co. Jakbyście chcieli, to opiszę Wam te paczki w opisie co, skąd, jakby co, jeśli nie zapomnę, <laughs> bo to jest taka szansa. <laughs> Dobra, byłam wczoraj w Homely, byłam w Duka i w ogóle byłam w Zara Home, czy coś takiego. Nie wiedziałam, że w ogóle coś takiego jest we Wrocławiu, że istnieje w ogóle taki sklep, który daje Zara Home, jakby no rzeczy do domu z Zary, wow. No, więc aha, i byłam też w Tigerze, więc w Tigerze kupiłam takie, tutaj macie pieczątki literek, żeby też wybić to wykonane z pasją na metkach, które również kupiłam w Tigerze. Takie rodzaje metek do pakowania prezentów kupiłam, mam nadzieję, że się właśnie spodobają rodzince. Tu też kupiłam do pakowania prezentów takie drobne znaczuszki w Homely. I tam kupiłam takie kubeczki, są na promce za dychoszkę. I w tych kubeczkach zrobimy latę ze świeczki, mam nadzieję. Więc powyciągam.
Duka, tam kupiłam w Duce Duka takie oto też na tartę pojemniczki. Też one były za 15 zł i też mam zamiar z nich zrobić świeczuszki. Dalej, tutaj mamy dalej te tutaj mamy dalej te pojemniczki, bo kupiłam ich kilka, bo prezentów mam zamiar zrobić sporo, więc porobimy, porobimy. Dużo wosku będzie trzeba roztopić. O, mam tutaj takie właśnie te kubeczki, tak jak mówiłam. I kupiłam taki przepiękny zestaw. Ja wiem, że moja mama gustuje w takich rzeczach. To są takie deserowe pucharki. Nie wiem, czy tu dobrze zobaczycie, jest taki deserowy pucharek. Taki komplecik i w tym też zrobimy świeczkę. I ogólnie to jest super sprawa moim zdaniem, ponieważ jak wiecie, te opakowania się wypalą te świece, no to będzie można z nich po prostu normalnie korzystać. Zwykłe kubki, zwykłe pojemniczki na tartę, czy na jakieś babeczki, czy coś, to zawsze można to wykorzystać drugi raz. I tu jeszcze takie, to w ogóle są opakowania po jogurtach z Aldi. Kupiłam je właśnie głównie dlatego, że fajne są te ładne te pojemniczki. Można zrobić wersję miniaturową tej świecy. Dalej kupiłam właśnie, szukałam, jeśli byście też szukali, folii tej celofonowej, tak to się nazywa. I ona była w Tigerze, bo nie mogłam znaleźć, gdzie ja to mogę kupić i jak to zapakować. Takie jakieś naklejeczki do przyozdobienia. Kolejne pojemniczki na tartę, to są z tego rodzaju z Duki. I na posypkę kupiłam też z Duki taką malutką słowa mi brakuje, tarkę, o! Dodatkowo moja noga ostatnio postawiła jeszcze w Kiku i w Kiku były takie fajne drewienka, na których można na przykład właśnie ustawić te świeczki, także one będą jakby w całości zapakowane, taki jest pomysł. Jakieś takie, o wiecie, o skromniutkie te przyklejeczki i znalazłam też inne opakowania na świece, one są z Kika i to są takie o pojemniczki. No zobaczymy, co użyjemy, jest sporo rzeczy, więc bierzmy się do działania. Witam z powrotem, ogólnie <laughs> tragedia się dzieje, po prostu dzisiaj wszystko mówi Oliwia, nie uda Ci się tego nagrać, ale ja się nie poddam, ponieważ już skleiłam sobie palca kropelką. Poszłam tak, w mikrofali nagrzewa się mój wosk sojowy, więc tam sobie niech to się robi, działa i tak dalej. Tutaj mam klej, tutaj mam knociki i będziemy po prostu wsadzać, przyklejać właściwie knoty do opakowań. Także lecimy z tym. Muszę wytestować to, bo to chyba nie jest dobry pomysł jednak. Nie wiem, jak to mam przykleić. Kurczę, musi się to trzymać dna, bo jak będę lała wosk, to później one się tak przekrzywiają i zepsują cały efekt świecy, także to musi być dobrze zrobione.
Więc no spróbujmy jeszcze raz. No bierzemy troszeczkę tutaj kleju, prawda? Cierpliwość ogólnie nie jest moją mocną stroną. <laughs> I trzymamy. I niech się dzieje magia. Ogólnie jestem dzisiaj no make-up, ponieważ wyskoczyło mi jakieś uczulenie na twarzy. Ty, patrzcie, przykleiło się! Jest! Działamy! Wyskoczyło mi jakieś uczulenie na twarzy i normalnie nie chce się to zejść z mojej twarzy, także dlatego. O, przykleiło się, ekstra. Dobra, jedziemy z tym. Tutaj właśnie mi wyskoczyło. Testowałam jakieś kosmetyki i właśnie niestety tak się stało, także przyklejamy dalej. Działa! Na kropelkę działa, jakby co, jakby ktoś próbował. Dobrze, witam serdecznie. Musieliśmy się przenieść do kuchni, ponieważ ten wosk tutaj jest roztopiony. I on jest mega gorący i boję się, że w ogóle wszystko na brudy, już sobie posklejałam palce tą kropelką, więc postanowiłam oszczędzić chociaż swoje stoliki. I <laughs> dlatego musimy przelać ten wosk o kolorze, mam nadzieję, że to kawa, jak wyschnie się okaże. Do tych, zobaczcie, tutaj takie właśnie mam puchareczki eleganckie i no innych naczyń, które przyklejałam te knoty. Robię to nad zlewem, więc Camera boy. <laughs> Nie wiem, jak ci nazwać. Możesz się tu przybliżyć. O, zobaczcie. Jezu, ale czekajcie, bo muszę się dobrze wygiąć. Dobra. I wlewam. Nie, odkleiło się. Niedobrze. Ale ogólnie tak to będzie wyglądało. Dobrze, widzowie. <laughs> To patrzcie, tutaj mam, zamówiłam kiedyś 5 kilo tego wosku sojowego na Ecoflores, jakby co. No i muszę uzupełnić, no bo jak widzicie, zalaliśmy te pucharki, no i zostało mi jeszcze tyle rzeczy do zalania, no i trzeba zrobić nowy wosk po prostu. Okej, no to tutaj jest piernik, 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 piernik. Tutaj jest dyniowa tarta z karmelem. Tutaj mamy karmel, a tu mamy kawę. Proste, widzowie.
No dobra, no to mamy już efekt końcowy. Mega długo to robiłam, jeszcze grzebię się ze sprzątaniem. Jeszcze będzie taki delikatna posypka do tych kawusi i deserków, więc zaraz Wam pokażę, ale no to już koniec. Mam nadzieję, że prezenty takie, jakie stworzyłam, spodobają się moim bliskim.